Wielki świat finansowy wie, co my robimy i, i my musimy czasami uważać na to, bo jeżeli idziemy w kierunku pieniądza cyfrowego, to też mówiłem, że może dojść do takiej sytuacji, w której wyobraźmy sobie, dojdzie do władzy ktoś, to nieważne, czy z lewej, czy z prawej, ale ktoś, kogo nie chcemy, żeby on doszedł do władzy. Jak on będzie miał takie narzędzia, to w pewnym momencie będzie mógł, będzie mógł nam zablokować życie, dlatego że pieniądz cyfrowy daje możliwość nie tylko ograniczenia czasowego, ale też jeśli chodzi o pewne produkty. Ja dałem przykład na przykład kogoś, kto powiedzmy tak jak ja siedzę dzisiaj na forum suwerenności monetarnej i komuś by się nie spodobało to, co powiedziałem i wówczas przychodzi do mnie jakiś tam mail czy informacja, że panie Łukaszu, proszę pana, proszę, e, pana, szerzy pan dezinformację, nie podoba się to władzy, w związku z tym na okres siedemdziesięciu dwóch godzin wyłączamy panu prawo dokonywania transakcji yy, i musi pan wrócić do domu, przynieść swoje zachowanie, skontaktuje się z panem oficer i wtedy pan niech przemyśli, pan dalej będzie to opowiadał, czy nie, bo panu może to odblokujemy. Tak się może zdarzyć i, i, i to jest ten, to ryzyko. Ja dlatego uważałem, że pewna, że musi być wolność, ta wolność gotówki.